Spokój. Zamykam oczy. Modlitwa, skupienie. Dwie minuty, minuta. Wchodzimy. Już jestem po prostu jak zahipnotyzowany. To była zabawa. No, jako młody chłopak zacząłem jeździć do Żywca. dziesięć sekund, dziewięć, masz dreszcz, adrenalina. Widzisz piętnaście dwadzieścia tysięcy ludzi wołają Tomek, Tomek. Patrzysz na niego, widzisz w jego oczach, czy jest strach, czy go nie ma. Muszę porządnie oberwać, żeby wiedzieć, nad czym trzeba popracować. Człowiek całe życie się uczy na błędach.
Żywiec. Najlepsze przed Tobą.